Więc tak, wchodzimy w parametry samochodu. Tu jest dostęp do samochodu, wybieramy tą opcję. Jest ustawienie pozycji za kierownicą. Jeżeli to zaznaczymy, fotel nasz będzie się po otwarciu drzwi przesuwał. Wybieramy, zatwierdzamy i za chwilę pokażę, jak to wygląda. Po wyłączeniu stacyjki fotel się cofnie, co ułatwia nam wsiadanie. I w tej pozycji fotel pozostaje. Po zamknięciu drzwi nic się nie zmienia. Gdy odpalimy stacyjkę, wraca do pierwotnego położenia. Jak to wygląda.